pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, jedź. sto, lewy łuk długi. Z dohamowaniem, lewy dwa, z dohamowaniem do prawy trzy. Do lewy ciąć, wypuść środkiem. Do prawy dwa wypuść. Potem sto prawy ciąć. Do lewy lekko ciąć, trzymaj. Potem sto pięćdziesiąt prawą. Dohamowanie, lewy dwa krótki, do prawy jeden wypuść. Potem dwieście pięćdziesiąt. Hamowanie, lewy dziewięćdziesiąt grząsko. Potem sto. Lewy dwa. Potem sto. Prawy łuk długi. Do lewy ciąć, wypuść. Do lewy jeden głęboko ciąć. Potem sto. Prawy dwa. Do lewy ciąć. Do prawy jeden z hamowaniem do prawy trzy. pięćdziesiąt. Lewy ciąć. Potem dwieście pięćdziesiąt. Dohamowanie prawy dwa długi. Potem dwieście pięćdziesiąt. Prawy łuk krótki. Potem sto pięćdziesiąt. Dohamowanie lewy trzy. Potem czterysta. Prostuj. Przez szczyt sto. Hamowanie prawy dziewięćdziesiąt szeroko. Potem dwieście pięćdziesiąt. Hamowanie lewy dziewięćdziesiąt, wypuść szeroko.
Potem trzysta. Lewy łuk. Potem dwieście prawą. Dohamowanie lewy dwa krótki, głęboko ciąć. Potem dwieście pięćdziesiąt prawą. Do lewy dwa krótki wypuść. Potem sto lewą. Dohamowanie prawy cztery wypuść. siedemdziesiąt prawą, lewy trzy, krótka w trzy. Potem sto pięćdziesiąt lewą. Hamowanie prawy dziewięćdziesiąt, szeroko wypuść. Potem dwieście. Jeszcze. I już.